To oczywiście, że jestem zestresowany, boję się jakichś tam pytań takich podchwytliwych, które, które tam Kuba lubi zadawać takich cięte, cięte pytanka, ale mam nadzieję, że w miarę szybko się wyluzuję i po prostu będę sobą i damy jakieś tutaj dobrą, fajną rozmowę.
Dlaczego zdecydowałeś się przyjąć zaproszenie do rozmowy z Kubą?
Po pierwsze, byłem miło zaskoczony, że w ogóle dostałem zaproszenie. Po drugie, yy, przez wiele lat śledzę ten program, także Kuba naprawdę robi dobrą robotę w polskiej telewizji i, i bardzo mi miło po prostu, także jestem z tego, z tego faktu po prostu bardzo zadowolony, czuję się wyróżniony.
Czy masz swój ulubiony odcinek programu?
No oczywiście najbardziej lubię z tymi sportowcami, które cenię, po prostu, żeby się dowiedzieć jakichś nowych takich rzeczy z ich życia, ale tak ogólnie to oczywiście wszystkie, wszystkie programy są fajne, bo są takie na pograniczu troszeczkę życia prywatnego, troszeczkę śmiechów, chichów, także, także ogólnie się po prostu miękko to ogląda. Serdecznie zapraszam do kolejnego odcinku Kuba Wojewódzki na wywiad ze mną. Mam nadzieję, że nie będzie zbyt dużej kompromitacji z mojej strony, a dowiecie się jakichś takich rzeczy, o których wcześniej nie wiedzieliście. Dziękuję.